Szanowni Państwo, do tej pory niestety nie było programów, z których mogliśmy <laughs> korzystać, tak jak tłumaczyłem na komisjach, ponieważ były te, te projekty były dla gmin wiejskich albo miejsko-wiejskich i dotyczyły tak generalnie targowic, które większość, na których większość obrotu jest obrotem no, generowanym przez rolników, tak? Modernizacja takiej targowicy to ogromne pieniądze, bo myślę, że mm, trzeba by było wyłożyć z takich wstępnych kosztorysów w latach poprzednich około pięciu milionów złotych. Jest to dwa hektary, trzeba by to utwardzić, utwardzić ścieżki przejścia kostką, tam gdzie nie ma przejść, trzeba zachować też proporcje zieleni, czyli albo trawa, albo, albo ażurowe, ażurowe kostki na ziemię. Do tego należy wykonać odwodnienie, bo bez odwodnienia jest bez sensu utwardzanie, czyli przeprowadzić całą kanaliza- skanalizować targowicę, do tego postawić wiaty, zapewnić obiekty tam, gdzie można sprzedawać, gdzie rolnik mógłby sprzedawać swoje produkty, mięso, drób, inne rzeczy lub ży- żywe zwierzęta. Ten koszt jest ogromny. Generalnie jest na tej targowicy dosyć, dosyć mało przedsiębiorców czy, czy rolników z naszego, z naszego miasta, tak? Korzystają z tej, z tego targowiska osoby, które przyjeżdżają spoza nasze, naszego miasta i w pewnym sensie niektórzy przedsiębiorcy oczywiście są zadowoleni, bo, bo czasami są takie sklepy, w których ten w piątek ten, ten obrót wzrasta, ale część przedsiębiorców też no, twierdzi, że jest to dla nich taka w pewnym sensie nieuczciwa konkurencja, bo opłaty targowe, sami widzieliście, są niskie w porównaniu z podatkami, które regularnie muszą płacić nasi mieszkańcy, muszą płacić czy opalać swoje lokale. To jest na pewno dużo wyższy koszt niż jak przyjedzie się i, i sprzedaje się podobny produkt na targowisku. Ale oczywiście, jeśli tylko pojawią się środki, to będziemy aplikowali, do, do, bo miały być te środki, miały się ukazać. Na razie czekamy na te K P O, bo, bo na dzień dzisiejszy te programy, które zostały uruchomione, czy, czy zapowiedzi tych programów, no to one są dla nas nie bardzo korzystne, bo my w zasadzie prawie wszystkie ekologiczne inwestycje, które mogliśmy przeprowadzić, już przeprowadziliśmy, bo mamy jedno z najnowszych w Polsce i nie tylko w Polsce, być może nawet w Europie, oczyszczalni ścieków. Mamy kanalizację sanitarną no, wykonaną w dziewięćdziesięciu dziewięciu może teraz, teraz procentach, bo przyszło trochę budynków, które zlokalizowane, domów, które zlokalizowane zostały poza planem zagospodarowania przestrzennego, ale z czasem pewnie i tam ona się pojawi. Wymieniamy ciepłociągi, planujemy modernizację ciepłowni, to już jest tak na końcówce dogrywania z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska, a więc te elementy, które moglibyśmy finansować, <clears throat> przepraszam, mamy już praktycznie wszystkie wykonane, zresztą też przy wysokim dofinansowaniu je wykonywaliśmy, nie mniejszym niż z K P O. Z K P O być może uda nam się jeszcze pozyskać środki co najwyżej tam w kwocie tego, tych dziesięciu milionów, czy ewentualnie z y, y, Polskiego Ładu, który jeszcze się nie skończył, na dodatkowe środki na modernizację ciepłowni. I dzisiaj prezesa nie ma, bo ma spotkania, ale, ale będzie, prezes o to się ubiega i z tego co wiem ma dosyć dobre informacje z Narodowego Funduszu, ale to wszystko przed nami. Dlatego uważam, że te elementy, na które nie możemy otrzymać dofinansowania, a są naprawdę drogie, jeżeli chodzi o, o nasz budżet, bo to jest bardzo duży wydatek w budżecie, gdybyśmy te środki zainwestowali, te pięć czy sześć milionów w projekt, no to pomnóżcie sobie to razy cztery powiedzmy, tak? To, to wtedy mamy inwestycję, którą możemy wykonać i to dużą, wielką inwestycję, która albo musi być wykonana, albo służy naprawdę naszym mieszkańcom. Targowica jest używana jeden dzień w tygodniu, czyli cztery dni, cztery dni w miesiącu, a więc no, inwestowanie w to tak wielkich środków moim zdaniem może być tylko wtedy, kiedy będą programy i kiedy uzyskamy dofinansowanie przynajmniej w wysokości siedemdziesięciu pięciu procent. Na to liczę. Mam nadzieję, że te, że te programy się pojawią, bo od niedawna możemy również korzystać z programu, z rozwoju, programu rozwoju obszarów wiejskich, ponieważ miasta do dwudziestu tysięcy mogą w tej chwili składać wnioski do P R O W-u, tak w skrócie mówiąc. Natomiast w P R O W-ie na razie jeszcze tych programów nie ma, a tak naprawdę to większość programów jest zawieszona i czeka na uruchomienie, więc jeżeli tylko takie środki się pojawią, na pewno będziemy aplikowali o nie i wtedy będziemy chcieli wykonać targowicę taką na przykład jak jest w Nowogrodzie, czy jak jest w innych miastach czy miasteczkach, które są albo razem z, czyli albo gminami wiejskimi, albo gminami miejsko-wiejskimi. I to tyle. Dziękuję.
Dziękuję. Są jeszcze jakieś pytania?